Jeżeli uważacie Państwo, że trzydzieści pięć metrów kwadratowych to stanowczo za mało dla mieszkania dwupokojowego, to zapraszam, pooglądajmy mieszkanie na Bałutach w Łodzi na ulicy Bojowników Getta Warszawskiego. Jesteśmy na trzecim piętrze, mamy siedem do dziesięciu minut do manufaktury, genialne połączenie komunikacją miejską do centrum, obok park, a samo mieszkanie jest bardzo przyjemnie wyposażone, jest nowoczesne, jest kompaktowe i jest wygodne. Dwa pokoje ustawne, duża szafa, wygodna kuchnia, w pełni wyposażona, nowoczesna łazienka. Jednym słowem trzydzieści pięć metrów, w którym można wygodnie mieszkać. Zapraszam.